Na bieżąco.
A my witamy mecenasa Micha- Michała Skwarzyńskiego, jednego z obrońców księdza Michała Olszewskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy podczas zatrzymania księdza Michała Olszewskiego zostały złamane prawa człowieka?
Tak, w oczywisty sposób zostały złamane. Przed weekendem szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego opublikował na swojej stronie internetowej oświadczenie, które miało pewnie w zamierzeniu ratować sytuację, a tak naprawdę pogrąża to wszystko Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Otóż, proszę Państwa, orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka jest w sprawie stosowania pewnych technik wobec zatrzymanych czy aresztowanych bezwzględne i nie wolno pozbawiać zatrzymanych ani pożywienia, ani możliwości skorzystania z toalety, ani możliwości dostępu do wody pitnej czy jakichś innych napoi w ciągu dnia, jak również zabrania stosowania techniki w postaci pozbawiania snu. Wszystkie te cztery rzeczy wystąpiły wobec Michała Olszewskiego i mamy, mamy taką sytuację dość prozaiczną, dlatego że szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego sam przyznaje, że dwudziestego szóstego marca, kiedy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała księdza Michała, był on w dyspozycji A B W od godziny szóstej pięć do dwudziestej pierwszej i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie zapewniła mu żadnego pożywienia przez cały dzień. I to wynika z tego oświadczenia. Szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego się broni tym, że przecież on, jak był zatrzymywany, to dostał jakąś kanapeczkę, jakieś suszone banany, więc o co chodzi, jakąś butelkę wody, więc o co chodzi, no przecież miał e, jedzenie. No proszę na tym wytrzymać, na jakiejś kanapeczce e, tyle godzin czynności z waszym udziałem, bo to nie jest to, że on sobie spał w tym czasie, ksiądz Michał, tylko były po prostu wykonywane z nim czynności. E, a przepisy są jasne, trzy posiłki, w tym jeden ciepły jest zapewniony e, w takiej sytuacji. E, następnego dnia także szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego pośrednio to przyznał, że żadnego wyżywienia Michałowi nie, nie zapewniono. E, Ksiądz Michał bez żywności, proszę Państwa, spędził około sześćdziesiąt godzin. I co w tym wszystkim jest najbardziej bulwersujące. Drugi obrońca, mecenas Wąsowski, był w Pałacu Mostowskim i chciał mu przekazać jedzenie. I mu nie pozwolono. No ja tego nie jestem w stanie pojąć, takiej, takiej, takiej praktyki naszego państwa. Mało tego, jeżeli mówimy jeszcze o zdarzeniu na stacji Orlen, bo też szef Agencji Bezpieczeństwa próbuje to tłumaczyć, jak to się stało, że e, nagle po, po, podejrzewany, bo jeszcze nawet nie podejrzany na tamten moment chyba, e, zostaje postawiony pod takim publicznym pręgierzem w publicznym miejscu w kajdankach. No szef Agencji Bezpieczeństwa, proszę to przeczytać, tłumaczy to w kuriozalny sposób. No przecież on miał czapkę z daszkiem, jakąś chustę na twarzy, no to przecież można było go w ten sposób postawić pod takim publicznym pręgierzem. No, no nie, nie można było. No to też jest złamanie konwencji samoistne. Sprawa ta zresztą będzie, proszę Państwa, przedmiotem badania przez polski sąd we wrześniu, bo ja złożyłem, wbrew temu, co twierdzi Ministerstwo Sprawiedliwości na swojej stronie internetowej, zażalenie na zatrzymanie księdza Michała i sąd będzie to badał.
Czy to jest w Polsce stosowana praktyka, że zatrzymuje się kogoś, później jedzie się z nim na stację benzynową, tankuje się samochód, e, kupuje się coś e, zatrzymanemu, bo brzmi to naprawdę absurdalnie.
No nie jest to standardowa praktyka. Ja poprosiłem w tym publicznym liście, który napisałem do ministra Bodnara, jak wy twierdzicie, że kupiliście mu kawę i przekąski, cokolwiek to znaczy, to pokażcie rachunek. No to prosta rzecz, tak? Bo kupiliście, to macie rachunek, to przecież to jest jasne. To pokażcie przelew z karty, cokolwiek pokażcie. Zresztą pokażcie monitoringi. No proszę Państwa, no dzisiaj przecież wiemy, w jakich czasach żyjemy. Pod tymi pomieszczeniami dla osób zatrzymywanych jest na korytarzu kamera. No jeżeli karmili księdza Michała, to przecież się nagrało. Jak mu dawali wodę, to się nagrało. Jeżeli go nie budzili co godzinę, to też się nagrało. Na stacji Orlen co się działo, też się nagrało. No pokażcie nagrania. My się z mecenasem Wąsowskim cały czas o to dobijamy, żebyśmy zobaczyli wszyscy jako opinia publiczna. My nie mówimy prawdy, dobrze, pokażcie nagrania. Cisza, prawda, z drugiej strony. No proszę Państwa, no, to nie jest oczywiście prawidłowa praktyka. No proszę też pomyśleć, jak szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego tłumaczy w kwestii zapewnienia toalety. No przecież toaleta była, bo przecież tankowaliśmy. No to proszę sobie wyobrazić teraz jazdę przez całą Polskę do Warszawy i skorzystanie z toalety jest zdeterminowane bakiem w samochodzie, a nie prośbą skierowaną do funkcjonariuszy. No jak ktoś uważa, że to jest spełnienie dostępu do toalety, to się naprawdę głęboko myli. Nie jest. To także było stosowanie przynajmniej poniżającego, jeżeli nie, nie, nieludzkiego traktowania. I jeszcze jedna jest rzecz bardzo ważna, bo to też w debacie publicznej nie wybrzmiewa. Mianowicie, jak są orzeczenia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka sprzed dwudziestu lat, które mówią, że coś było nieludzkim traktowaniem albo poniżającym traktowaniem, co też oczywiście narusza artykuł trzy konwencji, jest w prawie międzynarodowym traktowane na równi z torturami. To co mówi Europejski Trybunał Praw Człowieka w, o, jakby w bardziej aktualnym orzecznictwie, że zachowania, które dwadzieścia lat temu były traktowane jako nieludzkie, poniżające, dzisiaj są traktowane jako tortury, bo się standard zmienia, on się zwiększa. I te zachowania, które zostały podjęte wobec księdza Michała, no to są tego typu zachowania. No, można udawać, że to się nie stało, ale to się stało.
Czy formalnie ksiądz Michał Olszewski złożył zażalenie i czy w ogóle ma taką możliwość?
Ksiądz Michał Olszewski nie złożył, ja złożyłem jako jego adwokat.
Mhm. I co teraz się z takim zażaleniem stanie? Czy ktoś to będzie rozpatrywał i czy będzie to brane pod uwagę w kontekście dalszej sprawy?
Proszę Państwa, będzie to rozpatrywał Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa. Jest wyznaczony termin na szóstego września. Sąd dla Warszawy Mokotowa poprosił o dane funkcjonariuszy A B W, którzy dokonywali czynności z księdzem Michałem. My ich będziemy przesłuchiwać. Poprosił o monitoringi, bo to chyba dość oczywiste, i poprosił Ministerstwo Sprawiedliwości, żeby sprostowało ze swojej strony internetowej nieprawdziwą informację, że nie ma zażalenia na zatrzymanie księdza Michała, bo sąd napisał, że ja takie zażalenie rozpoznaję, proszę to uwzględnić, a jest takie oświadczenie na stronie M S u nieszczęsne, w którym właśnie próbuje się sugerować, że nikt się nie skarżył na e, sposób i i w ogóle na samo zatrzymanie. To jest, proszę Państwa, to jest o tyle nieprawdziwą informacją, że proszę zwrócić uwagę, że szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego sam przyznaje, że ksiądz Michał nie podpisał żadnych dokumentów dotyczących zatrzymania. No proszę sobie teraz odpowiedzieć na pytanie, z jakich powodów. Szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego twierdzi, że dlatego, że on nie był z adwokatem, to dlatego nie podpisał. No a może dlatego, że obawiał się podpisać yy, i obawiał się yy, opisać tego, jak to rzeczywiście przebiegało yy, przy funkcjonariuszach.
Niektórzy politycy, bardzo wysoko postawieni, już przesądzili winę księdza Michała Olszewskiego. Czy tak w państwie prawa powinni zachowywać się premier, prokurator, ministerstwa?
Ja o to zapytałem, ale to było pytanie retoryczne. Europejski Trybunał Praw Człowieka także w tej kwestii się wielokrotnie wypowiadał. Mało tego, on się nawet bardzo krytycznie wypowiadał wobec sądów, które jak były na przykład grupy przestępcze i jakiś fragment grupy rozpoznawały różne sądy, że jeden sąd przesądzał winę innego człowieka, który był sądzony w innym postępowaniu. Trybunał e, Praw Człowieka bardzo mocno broni zasady domniemania niewinności. To jest wszystko naruszenie zasady domniemania niewinności. To jest też niezrozumienie tego, że z punktu widzenia prawa międzynarodowego, czy wypowiada się prokurator generalny, prokurator krajowy, minister czy premier, te, te wszystkie, czy szef A B W, to nie ma w ogóle znaczenia. Z punktu widzenia prawa międzynarodowego wypowiedział się rząd, czyli władza publiczna. I jeżeli rząd przesądza czyjąś winę, to to jest złamanie po pierwsze prawa do sądu, bo to sąd może tylko zrobić, tego nie może zrobić nikt inny. Po drugie, to jest złamanie zasady domniemania niewinności, to jest oczywiste.
W, te, w tej sprawie zatrzymane zostały też dwie kobiety. Czy one w taki, w cudzysłowie, wyjątkowy sposób także były traktowane? Czy ma, czy ma pan taką wiedzę na ten temat?
Znaczy, ja nie jestem obrońcą, nie jestem obrońcą tych pań, ale z tego, co wiem od mecenasów i z tego, co wiem z do, do, doniesień medialnych, no to proszę Państwa, sposób wykonywania wobec nich zatrzymania i sposób wykonywania wobec nich, proszę Państwa, tymczasowego aresztowania także nie jest prawidłowy i także narusza artykuł trzy Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. No, tam mamy takie dwie mocne, kluczowe informacje, mianowicie e, różańce, które zostały stwierdzone, że nie są, nie są e, jakimś, e, jakąś rzeczą do czynności religijnych. No, to jest absurdem, wszyscy wiemy, że są i nie pozwolono mieć ich w celi. Ja proszę zawsze, żeby ktoś się teraz nad tym zastanowił, jaka władza na terytorium Polski zabraniała posiadać różańców w celi. Kto, kto to robił i w jakiej rzędzie się ustawiamy. I druga rzecz, no jeżeli kobieta miała się rozbierać, brać prysznic i korzystać z toalety w obecności mężczyzn, to jest identyczne orzeczenie, tylko w drugiej stronie, w drugą stronę konfiguracja płci była, czyli to był mężczyzna, więzień i kobiety, które, gdzie Europejski Trybunał Praw Człowieka stwierdził, że to jest absolutnie niedopuszczalna sytuacja. I naruszenie oczywiście konwencji. To jest dokładnie taka sama sytuacja. To, to, to też jest oczywiste naruszenie konwencji.
Z pana doświadczenia, ile ta sprawa może jeszcze potrwać, ile e, Zatrzymane osoby mogą być w areszcie do czasu ostatecznego wyroku, czy to skazującego, czy uniewinniającego, ale ile to może potrwać, tak z pana doświadczenia, ile takie sprawy się toczą?
Znaczy sprawy z reguły tego typu powinny się toczyć tak naprawdę bardzo szybko, bo to są sprawy oparte o dokumenty. Albo jest coś nie tak w dokumentacji, bo przecież to wszystko jest w ministerstwie, te wszystkie dokumenty na temat tych grantów są w ministerstwie. Ale to nie jest sprawa, która będzie rozpoznawana z kryteriów merytorycznych. To jest sprawa, która jest rozpoznawana i wniesiona i toczy się wyłącznie z powodów politycznych. Więc sprawa będzie trwała tak długo i zacznie się w sądzie na etapie sądowym wtedy, kiedy zdecyduje tak Donald Tusk. To jest, to jest oczywiste.
Mecenas Michał Skwarzyński, jeden z obrońców księdza Michała Olszewskiego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.